Wytrawne drugie śniadanko lub treningowy posiłek? Jasne, lubicie łososia? Jeśli tak, to zapraszam na nasze kanapeczki. 415 kalorii. I co? Zaczynamy! To jest chlebek żytni z Biedronki. On jest ze 100% żyta, także bardzo go polecam. Do tego sobie dokładamy serek naturalny oraz łososia norweskiego. Chlebek sobie kroimy i ja będę go ważyć. U mnie dwie kromki mają 85 gramów. Następnie nakładam serek i również go ważę, żeby wiedzieć, jakie będziemy mieli proporcje. Wyszło nam 35 gramów. A teraz nasza porcja białeczka. Nakładamy łososia. Tak prezentują się nasze kanapeczki. Mają 415 kalorii, 23 gramy białka. Idealny posiłek przedtreningowy. Mamy węglowodany, mamy białko. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy jecie takie kanapeczki i życzę Wam smacznego. Obserwuj mnie po więcej smacznych i szybkich przepisów. Wytrawne drugie śniadanko lub treningowy posiłek? Jasne, lubicie łososia? Jeśli tak, to zapraszam na nasze kanapeczki. 415 kalorii.